Po raz pierwszy od wielu lat Dni Pruszkowa nie odbędą się na przełomie maja i czerwca, a dopiero na jesieni. dwudziestego drugiego maja w trakcie konferencji prasowej prezydent Piotr Bąk wraz ze swoim zastępcą Michałem Landowskim poinformowali opinię publiczną o problemach, jakie wystąpiły przy organizacji tego wydarzenia.
Bo jak dobrze Państwo wiecie, Dni Pruszkowa zawsze odbywały się na początku czerwca. Wstępnie ten termin został wskazany na dzień ósmy i dziewiątego czerwca. Z przyczyn organizacyjnych Dni Pruszkowa odbędą się w późniejszym terminie. Prawdopodobnie na jesieni, początek września, może połowa września. Powodem przesunięcia tych dni Pruszkowa jest uzyskanie informacji z odpowiednich wydziałów o braku zakontraktowania jakichkolwiek artystów na to wydarzenie, braku zabezpieczenia odpowiednich środków w budżecie miasta, a także kolizję z, z odbywającymi się w dniu dziewiątego czerwca wyborami do Europarlamentu. Chciałem tutaj zaznaczyć, że jeżeli dobrze Państwo się orientujecie, kodeks wyborczy zabrania organizowania imprez masowych i zgromadzeń, pochodów w dniu wyborów.
Aby nie zawieść mieszkańców, prezydent zaprasza na trzy inne imprezy plenerowe.
Już dzisiaj chciałem Państwa zaprosić serdecznie na dzień piętnastego czerwca. To odbędzie się tak zwany P D F, czyli Pruszkowski Dzień Folkloru, którego gwiazdą będzie zespół reprezentacyjny Wojska Polskiego, organizowany przez zespół Z T L Pruszkowiacy. Natomiast dwudziestego drugiego czerwca z budżetu obywatelskiego będzie realizowany przegląd orkiestr dętych.
Ostatnią z zapowiadanych przez prezydenta Bąka imprez jest koncert do północy, przy którego organizacji również napotkano wiele problemów.
Koncert do północy odbędzie się w tym roku trzynastego lipca w tradycyjnym miejscu, czyli przy Urzędzie Stanu Cywilnego. Tutaj też należy podkreślić i zaznaczyć, że nie były podpisane umowy stosowne na to wydarzenie. Udało się. Nie były zabezpieczone środki również, a chcąc utrzymać charakter tego koncertu e, i ton tego wydarzenia i takie gwiazdy, które u nas gościły, jak Stanisław Sojka, Kuba Badach, Edyta Geppert, w tym roku gwiazdą wieczoru będzie Sławek Uniatowski.
Podsumowując, od czerwca do lipca czekają nas trzy imprezy plenerowe. piętnastego czerwca Pruszkowski Dzień Folkloru, dwudziestego drugiego czerwca druga edycja Festiwalu Orkiestr Dętych i trzynastego lipca koncert do północy. Więcej szczegółów już niedługo na oficjalnych stronach Urzędu Miasta. Całą konferencję prasową można obejrzeć po Panoramie Sport oraz na kanale YouTube telewizji kablowej TEL-KAB. Omówiono podczas niej między innymi pierwsze dni nowej kadencji, lato w mieście czy konsultacje w sprawie planu ogólnego.